Look out below! He exploded in the basket area. Oh, man! A spectacular defensive play comes right back down the other end. Oh, Kobe Bryant! Are you kidding me, Andy? That was absolutely sick. Oh, Wade, what a play! Wow. Oh, wow. I don't believe what he did. Oh, you don't like that! You don't like NBA basketball!
Podsumowanie minionej nocy na parkietach NBA w przerwie na żądanie zaczynamy od szóstego spotkania pomiędzy Philadelphia 76ers a Chicago Bulls, w którym w przypadku zwycięstwa tych pierwszych byłoby już po serii. Byki jednak nie zamierzały poddawać się bez walki, a to oznaczało, że oglądaliśmy zacięte i trzymające w napięciu zawody, w których po tym jak do przerwy lepsi byli Sixers 48-40, to już w trzeciej kwarcie goście odrobili straty, doprowadzając do remisu po 63, przede wszystkim dlatego, że świetną ćwiartkę zaliczył Richard Hamilton, mający wtedy 10 ze swoich 19 punktów. Dobra gra gościom spodobała się tak bardzo, że w decydującej odsłonie to oni byli częściej na prowadzeniu i minimalnie, bo minimalnie, ale na 3,5 minuty przed końcem prowadzili 74-73. Od tego momentu przez niemal kolejne 120 sekund oglądaliśmy festiwal niecelnych rzutów z obu stron i tylko dwa osobiste w wykonaniu Bulls sprawiły, że mieliśmy zmianę wyniku, który dawał 3-punktową przewagę gościom. Potem na szczęście koszykarze przypomnieli sobie, co to znaczy celny rzut i po obustronnych trafieniach spod obręczy Bulls prowadzili 78-75 na 25 sekund przed końcem. Sixers w kolejnej akcji mogli grać zatem na remis, ale trener Doug Collins miał inny plan na rozwiązanie tego meczu i Thaddeus Young najpierw rzucił za dwa, a potem gospodarze szukali jak najszybszego faulu. Co prawda Sixers nie udało się zatrzymać CJ'a Watsona, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo rozgrywający gości zamiast jak najdłużej kozłować zdecydował się szukać pod koszem Omera Asika, co koszykarze z Filadelfii wykorzystali natychmiast i sfaulowali Turka, który tym samym musiał powędrować na linię. Zawodnik Chicago do tej pory trafił w meczu 4 z 5 osobistych, ale tym razem nie wytrzymał ciśnienia i pomylił się dwukrotnie, więc na 9 sekund przed końcem goście prowadzili zaledwie 78-77. Wtedy piłkę zebrał Andre Iguodala, który z racji tego, że Sixers nie mieli już przerw na żądanie, popędził najszybciej jak się da na kosz rywali i pod samą obręczą przy próbie rzutu został sfaulowany przez Omera Asika. Teraz zatem graczowi gospodarzy pozostawało trafić jeden rzut na remis i drugi wart jednopunktowe prowadzenie i Iguodala ten plan zrealizował w pełni i Sixers byli do przodu 79-78 na 2 sekundy przed końcem i takim też wynikiem zakończyło się to spotkanie, bo nie mający przerw na żądanie goście musieli decydować się na rzut rozpaczy, który siłą rzeczy okazał się niecelny. 76ers wygrali zatem całą serię 4-2 i nie tylko wywalczyli awans, ale także zapisali się w historii NBA jako zaledwie piąta drużyna, która będąc rozstawiona z ósmym numerem pokonała najlepszy zespół swojej konferencji i skoro o pokonanych mowa, to Chicago Bulls od dziś mają już wakacje.
Sixers zatem, świętując w szatni awans do drugiej rundy, pewnie jednym okiem oglądali końcówkę szóstego spotkania pomiędzy Boston Celtics a Atlantą Hawks, bo to właśnie z tej pary, w której ci pierwsi prowadzą 3-2, miał zostać wyłoniony ich kolejny przeciwnik. Zanim jednak przyszedł czas na końcówkę, trzeba było rozegrać po kolei wszystkie części meczu i tak jeszcze na 9 minut przed przerwą to Hawks, którzy dobrze skończyli pierwszą ćwiartkę i jeszcze lepiej zaczęli drugą, prowadzili 28-20. Od tego momentu jednak więcej z gry mieli Celtics, wśród których większość akcji napędzał Rajon Rondo, a od początku świetnie prezentował się Kevin Garnett, mający do przerwy 13 ze swoich 29 punktów i 7 z 14 zbiórek, a gospodarze schodzili do szatni z korzystnym dla siebie wynikiem 47-41.
31-30. Hawks miss, and here come the Celtics. Rajon Rondo. Easy lay-in. Cooling the D. Hawks want to travel.
Goście w trzeciej kwarcie, jak na jastrzębie przystało, próbowali dopaść swoich rywali, ale choć byli bardzo blisko, to i tak przed startem decydującej odsłony po tym rzucie Rajona Rondo równo z syreną, to Bostończycy prowadzili 67-63.
No Seth Johnson in the land of three. Over two defenders. It's a 2-point game. Rajon Rondo to beat the buzzer, the step back. You betcha. Ruled the long two-pointer.
Taki stan rzeczy sprawiał, że wynik nadal był sprawą otwartą i gospodarze dobrze o tym wiedzieli, dlatego też w ostatniej ćwiartce zaliczyli udany start i po 3 minutach byli do przodu 74-65.
He had 14 points, 8 assists. On to the fourth quarter we go. Boston leading by 7. Kevin Garnett on a 7-0 run, 74-65.
Takie same liczby widniały na tablicy wyników jeszcze przez kilka kolejnych akcji i dopiero od połowy czwartej kwarty coś zaczęło się zmieniać, bo wtedy lepszy moment mieli goście z Atlanty, którzy zanotowali serial punktowy 14-2 i dzięki temu na 2,5 minuty przed końcem wyszli na prowadzenie 79-76 i całkiem realnie mogli myśleć o meczu numer 7.
On the other end, Josh Smith over to Al Horford, who struggled to start but finished strong. The alley-oop, he had 15 points, and the Hawks are back within one. Josh Smith driving the lane, accelerating, Hawks up one. Kevin Garnett got room here. Gets the feed from Ray Allen.
O przedłużaniu serii nie chcieli jednak słyszeć gospodarze i dla odmiany to oni zanotowali dobrą passę, zdobywając 5 punktów z rzędu, a że w międzyczasie nie stracili żadnego, to na 9 sekund przed ostatnią syreną prowadzili 81-79.
Garnett with 30 seconds to go. The high arcing shot. He had 28 points, 14 rebounds, and 5 out. Split 2 free throws. So now Atlanta down by 2. Joe Johnson drives, shot no good. It is blocked away by Paul Pierce.
Jastrzębie w ostatniej akcji postawiły na Joe Johnsona, ale ten został zablokowany przez Paula Pierce'a, choć piłka nadal pozostawała w posiadaniu gości, którzy tym razem zagrali do Ala Horforda, a że ten został sfaulowany, to na 2 sekundy przed końcem musiał trafić oba osobiste, żeby doprowadzić do remisu.
Check out the defensive effort. So it's 81-79. Al Horford, 3.1, goes to the line, misses free throw. He would hit the second to make it a 1-point game. Paul Pierce at the line makes the first and makes the second.
Zawodnik Atlanty trafił jednak tylko raz, a jak zrobić to na 100% pokazał mu za chwilę Paul Pierce i Celtics byli do przodu o 3 oczka na sekundę przed końcem.
So now, Atlanta down by 2, 1:43 to go. Jeff Teague can't get the shot off, and Boston hangs on to win it and eliminates the Hawks.
Goście, którzy nie mieli już przerw na żądanie, musieli wyprowadzać piłkę spod własnego kosza i nie byli w stanie oddać nawet rzutu i dlatego też to Bostończycy wygrali ten mecz 83-80 i całą serię 4-2 i już od soboty rozpoczną rywalizację w drugiej rundzie z Philadelphia 76ers, natomiast Atlanta Hawks w tym czasie będą już na rybach.
Boston is moving on. Atlanta 9 of 10 in the game from the free throw. I had Outkast and Luda.
Spotkanie numer 6 pomiędzy Denver Nuggets a Los Angeles Lakers zaczęło się dla przegrywających w serii gospodarzy w wymarzony sposób. Nie dość bowiem, że goście grający z mającym grypę żołądkową Kobe Bryantem spudłowali 8 pierwszych rzutów, to jeszcze Nuggets po 3 minutach prowadzili 13-0. Największe udziały w tym świetnym starcie miał Ty Lawson, który w całej pierwszej kwarcie zdobył 15 punktów, na co złożyły się m.in. 4 celne na 4 oddane rzuty za 3 i choć gospodarze w drugiej części inauguracyjnej odsłony spuścili nieco z tonu, to i tak prowadzili 30-20.
W kolejnych kwartach przebieg spotkania nie uległ zmianie, bo do przerwy Nuggets prowadzili 9 oczkami, a po powrocie z szatni zanotowali równie udaną serię jak na początku meczu i po kilku minutach trzeciej odsłony prowadzili nawet 20 punktami.
Pick and roll, Ty Lawson, JaVale McGee. He continues to soar above the rim to kick off a spectacular game 5. On to the third quarter. It would be all Denver. Danilo Gallinari three, the bucket and the foul going for reverse.
Ostatecznie największa przewaga gospodarzy w tym spotkaniu wynosiła 28 oczek i Nuggets z mającym 32 punkty i 6 asyst Tyem Lawsonem naturalnie schodzili z parkietu jako zwycięzcy 113-96.
What a jumper, part of the 17-3 Denver run. Then Ty Lawson steps into it, needed a timeout. Off the inbound, Corey Brewer, nothing but the bottom of the net.
Taki wynik sprawia, że w serii mamy remis 3-3 i w nocy z soboty na niedzielę w Los Angeles odbędzie się mecz numer 7, w którym wygrany bierze wszystko, a przegrany odejdzie z niczym.
Then Miller gets the steal. Aaron Afflalo over to Brewer, and Brewer uncontested, no doubt of it. Kobe and Mike Brown will
Natomiast wcześniej, bo już jutro i to także w mieście Aniołów, będziemy świadkami szóstego starcia pomiędzy Los Angeles Clippers a Memphis Grizzlies, w którym ci pierwsi prowadzą 3-2 i będzie to jedyne spotkanie dnia, z którego skrót zobaczycie w kolejnej przerwie na żądanie.